Jak przygotować ochotkę na lód? Najważniejsza rzecz to ona musi być przepłukana i musi być pozbawiona tego wypełniacza, w którym najczęściej kupujemy ochotkę, jak bierzemy z pudełka. I teraz mam tutaj stropianowe pudełko na lód i dodatkowo do tego stropianowego pudełka wkładam papierowy ręcznik. On ma dodatkowo jeszcze odsączyć tą wilgoć, która jest w ochotce, żeby ochotka nie była mokra, bo ona będzie podatna bardziej na zamarznięcie. I bardzo ważne jest, żeby do pudełka włożyć nie dużo, tylko mało, żeby po prostu nie była ta ochotka zbita. Ona musi być luźna. Zobaczcie, jak ona pięknie się prezentuje. Ona jest po prostu luźniutka, jest mega krwista, czerwona i tyle wystarczy. I to jest najważniejsze, żeby ochotkę mieć w kilku miejscach. Otwieramy te pudełko, to to przymarza. I teraz tak, te pudełko będę miał w kieszeni, żeby ona była ogrzewana ciałem i żeby nic jej się nie wydarzyło. A drugie będzie też głęboko schowane, żeby nic tej ochotce nie dolegało, a na łowisku popruszymy ją kulerem i będzie super towar. Zróbcie tak, a wygracie.